10., ostatni sezon naszej przebudowy. Ostatnio byliśmy najlepszą drużyną sezonu zasadniczego. Jak będzie w tym? No straciliśmy Massiego, więc trochę nasza ofensywa jest słabsza, ale myślę, że damy radę. W dobry bramkarz Ronald Turco na szczęście został. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości w tym sezonie. Tutaj coś szukałem chyba, dlatego tak byłem zdziwiony, ale dobra, mniejsza z tym. Jeśli chodzi o sezon zasadniczy, no jesteśmy po raz kolejny w playoffach, 50 zwycięstw, 37 porażek, więc tak naprawdę 8 punktów mniej niż w poprzednim sezonie. Anaheim trochę lepszą drużyną, pomimo tego, że ma 4 zwycięstwa mniej, ma 6 porażek mniej, ale jesteśmy trzecią siłą naszej konferencji za Utah i Anaheim, więc bardzo ciekawe. Celebrini po raz kolejny świetny sezon, potem świetny Mann, Hughes, Slafkovský, McKenna, Hagel, potem O'Brien, bardzo dobry sezon i reszta zawodników spoko. Tullio, Haltunen prawie po 40 punktów. To jak na zawodników niższych linii jest naprawdę świetnym osiągnięciem. Tutaj Turco, kolejny świetny sezon. Co się zawiesiłem, bo pies koło mnie na teraz przyszedł. Mam nadzieję, że zaraz mi nie szczeknie w słuchawkę, bo coś usłyszał. Ale dobra, przejdźmy do naszych playoffów. Po prostu dobry sezon kolejny. No i Calgary. Calgary Flames postanowiło z nami zagrać. Nie postanowiło, po prostu zostali wylosowani w playoffach. No i pierwszy mecz wygrywamy, drugi przegrywamy. W kolejnym wygrywamy. I co? 2-1. To będzie 2-2, 2-2, tak jest. 2-3. Ajejejej, no proszę, nie odpadnijmy w pierwszej rundzie playoffów. No zróbcie coś, chłopaki, no nie bądźcie tacy. Damy radę. Razem damy radę. Symulowałem kolejne spotkanie, by zobaczyć, czy się uda. No i 2-0, 3-0. Przegrywamy, odpadamy w pierwszej rundzie playoffów. Co mnie bardzo rozczarowało. Byłem zawiedziony, że tak szybko tam odpadamy. No i nie powalczymy o Puchar Stanleya. Niestety kończy się ta przebudowa, jak się kończy. Ale dała mi dużo do przemyśleń. Myślę, że kolejne będą lepsze. Bardzo słaby Kevin McKenna w ogóle, Gavin McKenna. No i bardzo Wam dziękuję za te 10, tam 8 odcinków. Mam nadzieję, że kolejna przebudowa będzie lepsza. 25 lat będziemy się bawić. Ale na spokojnie, ona może ruszy dopiero w maju gdzieś. To tyle. Bardzo Wam dziękuję. Na razie, piąteczka.